Cześć, dzisiaj ze mną trzy sympatyczne dziewczyny, Jane, Teresa i Hanna. Dziewczyny, które lubią spędzać razem czas, uprawiają różne sporty, trenują na przykład jogę, no i są ciekawe świata, bo podróżowanie naprawdę ich kręci. Firma Bajo stworzyła kolekcję, która nazywa się Tiny People Collection, TOBE, no i pod z inspiracją Anny Bajor, która zaprojektowała te lalki, powstały takie trzy piękności. Lalki uszyte z dzianiny, włosy mają zrobione z włóczki, no są wysokie, długie, myślę, że konkurencja Barbie rośnie, ale jak najbardziej wdzięczna i piękna. Długonogie, sympatyczne lale będą świetną zabawką dla dzieci już od osiemnastego miesiąca życia, a znajdziecie je w takich tubach, które będą wyśmienitym prezentem i takim ładnym opakowaniem do dania komuś w podarunku. Dziewczyny są trzy, jak na razie, może kolekcja się niedługo poszerzy, każda z nich ma inną kreację, mają spięte włosy w modne koki. Jak najbardziej mogą być zabawką kolekcjonerską, możecie zebrać je wszystkie. No i myślę, że zarówno te dzianinowe rajstopy, sukienki, jak i śliczne koki spodobają się każdej dziewczynce, która, które będą chciały mieć takie lalki w dawnym stylu, naprawdę piękne i sympatyczne. Gratuluję firmie Bajo, że oprócz pięknych klocków robi też wyśmienite i bardzo eleganckie lalki.